Wkład kominkowy Defro intra V. Wkład ciekawy, pionowy, przeznaczony do bardzo małych, do małych powierzchni, gdzie mamy bardzo mało miejsca. Tutaj zabudowa była od pięćdziesięciu jeden centymetrów na pięćdziesiąt jeden centymetrów. Fajny, pionowy wkład, gdzie nie zajmuje dużo miejsca. Wkład był licowany z, z, z obudową z komina, więc yy, zamontowaliśmy tutaj swoje profile wokół wkładu. Te wszystkie czarne. To są wszystko profile, które my zamontowaliśmy. Profile zostały dodatkowo przelakierowane. Tak jak widać. Dzięki temu można idealnie zlicować obudowę kominka. I tak się on prezentuje. Zapraszam do kontaktu Kominki FIREKOM. Dziękuję.